Witajcie, na dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zdemontować lampy oraz zderzak z Audi TT MK1. Żeby wyciągnąć lampy, trzeba zdemontować zderzak i pokażę Wam wszystkie uchwyty, jak to samemu szybko zrobić. Ale tak wygląda moja TT, którą mam od 21 lat. MK1 z 99 roku. Patrzcie, tu od uderzenia powstał krakpak taki też, ale to się ogarnie. Tu miałem wypadek z sarną. Uderzyła mi tutaj, pękła lampa, uszkodziła też tu i zrobiłem to tylko tak na razie, żeby się odpychać. No ale lampę trzeba zregenerować albo wymienić. Mam tutaj dwie lampy, nawet trzy, bo to dostałem od kolegi. A tu mam dwie nowe, znaczy nowe. Ktoś kiedyś wymienił i są nowe. Widzicie? Taki unikat. Oryginalne pudła. I teraz tak. Odkręcamy tutaj 6 śrub. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Torxem TX30. To mamy wszystkie. Ściągamy ten braket. Później tutaj pod spodem już wykręciłem krzyżakowym śrubokrętem. Tutaj jedna i tam druga. Dwie sztuki wykręcamy. Kolejny poziom. Tutaj nasadka dziesiątka i tam mamy dwie śruby. Nie wiem, czy widzicie. Dwie śruby. Dwie nakrętki dziesiątki. Szóstki na klucz 10. One idą tu w tych poziomach. Musimy je wykręcić z obu stron. Czyli przedłużka i dziesiątka. Z drugiej strony to samo. Najlepiej kluczem przegubowym, tak jak tam zrobiłem. Patrzcie.
Te dwie śruby na klucz 10, szóstki mam już wykręcone tu. O. Jedną stronę mamy. Teraz idziemy rozebrać drugą stronę, tylko muszę koło skręcić w lewo. Z tej strony zdemontowałem sobie koło, bo naprawdę trochę jest skakania, jak koło jest niezdemontowane. Także polecam Wam demontaż koła. To mamy 1 i 2. O. Tak mamy zdemontowany zderzak Audi TT Mark I. Widzicie, to są te dwie śruby tutaj, o których Wam mówiłem. Trzymamy tak raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12. I tu wkręty 13, 14, 15, 16. Mamy połączeń skręcanych, żeby ściągnąć zderzak sam. Tu mamy taką jedną pozycję, drugą i trzecią. Tu mi też powstał crack pack, widzicie? Od tego uderzenia. I lampa nam wychodzi. O. Tu wylatuje mi woda z klosza, bo przez te pęknięcie skraplała się woda i teraz wylatuje. Teraz jeszcze musimy wypiąć tylko dwa sokety. O, odłamało mi się to, co przykleiłem tymczasowo. Mamy socket 1, tak jak w płycie głównej. I socket 2. Dwa sokety. Lampa pójdzie do regeneracji.
Albo zregeneruję, albo nie wiem, wyrzucę, a tamte wsadzę. Tutaj chyba mogli mi to zregenerować, przykleić, nie wiem. Ale od uderzenia tak się stało. Ale tak wygląda moja tetetka, którą mam od 21 lat. MK1 z 99 roku. Patrzcie, tu od uderzenia powstał crackpack taki też. Ale to się ogarnie. Czy jest zgnita? Nie jest zgnita. Naprawdę jestem z niej zadowolony. Zobaczcie zawieszenie. No to piaskowałem, to wiecie, że piaskowałem wahacze, tylne sanki. Intercooler, aftercooler. To mamy drugi inter. Dwa intercoolery. Ładna jest. Dobry jest stan, powiem wam, mojej tetetki. Ma 26 lat. Chciałem w tym roku założyć jej żółte blachy, ale <laughs> akurat 3 miesiące przed jej 25 urodzinami u nas w Lubuskim zmienili prawo i dopiero od 30 lat możesz mieć żółte blachy. No, akurat czekali na mnie 25 lat i 3 miesiące przed skasowali mnie. Muszę czekać jeszcze 5 lat. No jeszcze 4. Lampy przyjechały z regeneracji. Jak widzicie, są piękne. Jedyny błąd tego wszystkiego to, że musiałem na nie czekać aż miesiąc. Ale w końcu doczekałem się. Także nie wiem, czy wam dać polecić tą osobę, czy nie. Na razie nie chcę tego robić. Chcę zobaczyć, jak one wytrzymają. Tutaj prawy reflektor, pamiętacie, były uszkodzenia. Zostało to zespawane. Plastik został zespawany, czy sklejony, jak się mówi, spawanie plastiku. Także jest zespawany tutaj. No i od razu wymieniamy wszystkie trzy żarówki w każdym reflektorze, czyli H7, Xenona i tą P20 6000 kelwinów.
6000 Kelvinów. Jedno mamy. Nie wiem, czy GoPro pokaże, jak ładnie są zregenerowane. Pamiętacie, jaki ten był mleczak? Tu było pęknięte. Pięknie wyglądają. Jak nowa tetetka. Jak R8 by miał na parkingu. Teraz będą pięknie świeciły. Dobra. Montujemy je. Muszę się upewnić, że on tu siedzi w tym. Lampy siedzą. Teraz zderzak.
Bardzo ładnie wszedł na te otwory, czyli tutaj dwa piny i tutaj. Przyłapię go tylko tak lekko. 2, 4, 6. Teczka ma dużo z nierdzewki też śrub. To jest też fajny temat. Do drugiego jest potrzebny ten klucz. Długi rurkowy, bo inaczej nie dokręcę tego. Czyli do górnej szpilki używam takiej dziesiątki, a do dolnej takiej. Ta jest znowu za gruba, żeby tam dołem przejść. Ta jest idealna. Czyli takie klucze musicie mieć do zderzaka. Czyli taką dziesiątkę, taką.
Torxa 27 i Torxa 20 i taki śrubokręt krzyżakowy. Dobra, łapiemy teraz dół tutaj. Jedna. A teraz druga i dwa T20. Na nadkol. Jedna, druga. Powiem wam, lepiej te koło zdemontować jedno i drugie. Wtedy jest naprawdę fajny dostęp. Nie trzeba się męczyć, żeby tutaj rękę włożyć do tych szpilek. Wheel of Fortune.
Do teraz. Chodzi wszystko? Wszystko chodzi?